K'Sante, czyli nowy champion w Lidze Legend, który nie do końca wiadomo, co robi. No i z tego powodu jest teraz jednym z lepszych toplanerów. No też plus sam fakt, że jest całkiem mocny. Więc idealny bohater, żeby akurat w nowym sezonie wbić sobie parę punktów na toplane, zwłaszcza teraz, gdy jest jeszcze lekko przesadzony. A nie ma lepszej opcji do nauczenia się tego ludzika, niż po prostu zobaczenia, jak gra lepszy zawodnik od nas. Więc tutaj mamy kolegę Xiao Chao Meng. Tak, ten sam ziomek, który ma dwa tysiące L P na chińskim serwerze, jeden z większych streamerów, najlepszy gracz bruiserów, ten sam, który grał Dariusem, mega mocny Aatrox. No i ostatnio gra głównie K'Sante. Więc zobaczmy sobie, co on potrafi i jak się prezentuje na Rifcie.
就是值得了，刚 刚 打的多少？
Gra na Riven, jeżeli chodzi o runy, to raczej standardowe, jeżeli chodzi o takiego bruisera, tylko trzeba wziąć pod uwagę, że ma armor w runach. Czemu armor? No bo nie dość, że armor jest mega O P na top lane, no to jeszcze na czempionie takim jak K'Sante opłaca się go po prostu wziąć dwa razy, bo każdy nasz skill jest właśnie ma skalowanie z armora, dosyć mocne wymiany.
Q 上面，A 个封面，回头再 Q 一下，再 A 一下，再 A，
No i zobaczcie, jak fajnie wykorzystuje tutaj tą pasywkę.
Q 下面，挂别人 A 一下，
Udało mu się podrzucić, jeszcze flash, będzie Q, Autos, Ignite i na pierwszym levelu już masakruje.
回闪接平 A。这种 这种情 况需要 预 判 一下，但也可 能 预判没 做到。
Tutaj Riven troszkę chyba nie wiedziała za bardzo, jak działa ten czempion, bo no momentami jest on bardzo silny, jeżeli tutaj chodzi o te slapy. Zwłaszcza, że jeszcze masz trochę tych ceceków z tego Q-ska, jakieś tam podrzuty, slowy. No i fajnie też, że możesz zawsze wykorzystać to, jak działa pasywka tego czempiona, że jeżeli trafimy przeciwnika, on jest zmarkowany, no i wtedy mamy trochę dłuższy zasięg na autoatakach. To jest mega mocne właśnie w tradowaniu na topie. Jeżeli dobrze gramy, dobrze gramy zasięgiem, no to jesteśmy w stanie to wykorzystać. Tutaj elegancko wyszedł, podszedł, wyszedł z tego zasięgu E Q. Próbuję trafić jakimś Q-skiem, żeby dopuszczać jeszcze lane'a. Może, nie wiem, pokusić się o jakiś reset po czymś takim.
我操！
Dash do przodu.
五连鞭闪电，
Autos z Q-skiem. I gdzieś tam szuka jakichś luźnych trade'ów. Jeżeli chodzi o to, tutaj no, wardował sobie krzak, więc może być raczej bezpieczny.
往后 E 一下就行了。
Wchodzi w niego Riven, po prostu sobie rzuci E do tyłu.
走，
No i teraz będzie ją próbował kajtować, czy nie?
想一套 Q 打死我们。
Nie. No. Po prostu Riven jest troszkę silniejsza, bo jest po bazie. On też nie ma many zbytnio, więc ciężko mu cokolwiek tutaj było zrobić.
好吧，没 拦，主要是
No ale gdzieś tam wydaje mi się, że może właśnie ten wave po tym, jak dopuszował go, powinien od razu się cofnąć i teraz mógł po prostu kupić itemy, dwa kryształy.
来 不 够了，撤退。
Zobaczymy, co z tego będzie kupował. No ale na K'Sante, jeżeli chodzi o itemy, kupujemy itemy praktycznie tylko pod tanka.
哎呦，夸夸 一顿。
No dlaczego? Tak jak już wcześniej mówiłem, wystarczy spojrzeć kit tego czempiona. Jedyne, co potrzebujemy, no to właśnie armora, magic resistów, H P i potem to wszystko zamienia nam się w damage, więc jesteśmy naprawdę takim chodzącym czołgiem.
没 有回城的 时机选 的不是好，应该 退完第一 波 线直接 出 一了。
Jak jeszcze wejdziemy na R-kę, no to wtedy wszystko nam się konwertuje na A D i mamy no bombę nie z tej ziemi. Dlatego ten czempion jest aktualnie jednym z lepszych.
我主要 T 啊，他肯定 不过线。
No i wraca do linii, na linię, była przypuszowana pod jego tower.
No i nie ma tutaj po co zbytnio tego hard pushować. Grzecznie po prostu sobie slow pushuje, będzie na dużym wave'em. Tak się trochę czasami gra na topie, że po prostu ping-pongujemy, jak to się mówi, że slow pushujemy dużego wave'a, on wchodzi pod tower przeciwnika, odbija się, no i potem jest zamiana. Zaraz jest duży wave, on podejdzie, on tutaj jeszcze będzie próbował włapać jakieś Qski, żeby troszkę go koleżan- koleżkę obić, więc zobaczcie, jak tutaj fajnie walnął autoatak, akurat na skraju towera, tak, że mógł właśnie na niego wyjść.
这 个好困难。那我 A Q 爆破了，提早了，我以为五分钟时间到了。
Fajnie wykorzystane to, że E ma dłuższy zasięg, jeżeli daszujemy właśnie w swoich ludzi, swoje creepki.
Q A
I do tego troszkę można podejść bardziej, gdzieś tam stanąć pod tym towerem i spróbować sprokować tego demolisha, bo po to go gramy.
A E Q W A 一下
No i gdzieś tam tutaj po prostu próbuję z nią lecieć.
，Q 下面，嗯
Takie takie krótkie tradziki.
，Q A E Q 上面，
Właśnie w takich matchupach jak K'Sante na Riven, gdzie oba czempiony mają taki dash z tarczą, gdzieś tam będą chciały wokół tego grać, że dashujesz z tą tarczą, no i wtedy walisz swój trade, no a potem próbujesz gdzieś tam uciec, żeby tą tarczą wszystko stankować.
那就 闪电来了啊！W 技能很很 费蓝，稍微省一点吧，不用 W E 就行。
Właśnie wokół tych tarcz powinno się grać.
我这两个兵能溜吧？
Riven pierwsza wbija szóstkę, więc troszkę zrobiło się niebezpiecznie, ale zobaczcie, co on zrobił. Wyczuł, że gdzieś Riven nie ma cooldownów i się nie bał, no i podszedł też pod creepy.
他都 怂了。
Czemu pod te creepy podszedł? Żeby w razie czego jakby dalej szła jakaś bitka, no to był w stanie wbić szósty level i gdzieś tam to zrobić.
W 挡下，A A R A Q A W E E A Q 一下。
Fajnie W wykastowane na max range'u. I tutaj naprawdę czysta kombinacja. Wykastowane W na max range'u, gostek jest zestunowany, możemy wtedy rzucić R-kę, wejść w ten tryb totalnego zabijaki. No i to jest ważne, też jak wchodzisz w ten tryb totalnego zabijaki, no to resetują ci się cooldowny, więc mógł rzucić jeszcze raz to W, przez co no, ta Riven nie miała jak uciec. No i też tutaj zobaczmy, że przede wszystkim najważniejsze, co zagrał, to że w tym trade'zie tutaj Riven rzuca W, które stunuje, ale W K'Sante nie da się przerwać stunem, więc fajnie to wytajmował, elegancko akurat znalazł timing, przez co też nim trafił, bo Riven była zlokowana w animacji swojego W, no i przez to właśnie udało mu się ją zabić, więc idealnie wykorzystane.
W 挡一下，A A R A Q A W E A E A。
No to jest troszkę O P, że nie da ci się tego przerwać. Recall, pierwsza baza, tysiąc czterysta, no typowo, Bami Cinder, Chain Vest, rushowanie, właśnie Sunfire Cape'a, bardzo dobre, nawet jeszcze, nawet teraz, mimo że to nie jest mityczny item, gdzieś tam po prostu potem możemy sobie kupić Jak'Sho, raczej to jest najczęstszy wybór w tym aktualnym patchu, gdzie ten item jest troszkę silniejszy niż reszta.
这个英 雄，这个英雄本身就 不不太 弱的，增强 看看吃不吃粮，
W międzyczasie też E na creepka, żeby dojść szybciej na linię. To takie mini sztuczki, o których warto wiedzieć, warto wykorzystywać, no bo gdzieś tam może na przykład gdyby nie rzucił tego E, to wiadomo, raczej by doszedł na czas, ale jest taka niezerowa szansa, że na przykład tego kanona by nie wziął.
和 我 是 肯定没 有关系的。A 个不灭，W 挡下他的声音，A
Właśnie to są takie milimetry i znowu W w momencie, gdy przeciwnik rzuca jakiegoś swojego C C K,
A 一下。
E Q 再A，
Nie, też troszkę redukuje damage. No i to po prostu już jest slap.
再 Q，再
Idealnie zagrane wokół cooldownów.
A，Q 三，快点！
To jeszcze flash Q. Da się to właśnie przedłużyć flashem, tak samo jak to jest z Yasuo. Bardzo podobna mechanika tego Q jest do Yasuo. I właśnie stawiamy na te trzy staki.
你走不了啦！
Gdzieś tam ostatni trochę podrzuca i jest lekko mocniejszy. No i perfekcyjnie wyczekana i zrobiona ta Rivenka. No i też fajnie wykorzystany Demolish, żeby wziąć no, dwa plate'y. To jest e, strasznie dużo złota, bo trzysta pięćdziesiąt.
Q 一下，E Q 再 A，再 Q 一下，
I zobaczcie, tutaj tak czasami sobie grzecznie podchodzi, po prostu E Q.
从 上 面A 一下，W 挡他的这个A W A A 一下，你往 后拉一下，Q 一下，Q 三，
E Q, znowu W na stuna. I znowu leci z nią do odciny. Riven odpala R-kę, odpala całą swoją kombinację. I to jest moment, w którym no, ona ma już cooldowny, więc teraz on se na grzeczniaku cofa, E do creepa z tyłu i może wszystko to przeczekać.
大招，你 敢过来吗？我想尝试一下能不能把它带出塔。走吧。
No i tutaj już elegancko, szybko wave przepuszowany i będzie mógł się cofnąć, kupić tego Sunfire'a. No w tym momencie, gdy on ma tego Bami Cindera, już niedługo będzie to Sunfire, no to będzie naprawdę bardzo szybko puszczał te wave'y.
哎，你 打起来了，来 一下
No to jeszcze jest jakaś bitka,
给你来个盾，大招把对面千珏给 R 走，A Q W 直接戳死他
więc nie cofnął się.
，Q A
Leci.
Q E A。
A spokojnie tutaj sobie z tych kiosków go pozabija. No jeszcze wyłapał jakieś kile, pomógł drużynie. Może nie było to aż tak potrzebne, bo raczej taki, że i tak było umarła, Kassadin by zabił, no ale zawsze gdzieś tam Riven umrze, więc timingowo to będzie lepsze. No i nigdy nie wiadomo, co tam się stanie. No tak to jeszcze wziął sobie kilka, więc sobie fajnie wyszło. No i kolejny tutaj będzie plate wpadał na jego konto. No i czy zabraknie milimetra? Zabrakło jednego autoataku, ale chyba jeszcze tutaj zgriduje.
走不 了啦！
Zgriduje właśnie na tych creepkach. Trochę szkoda. Szkoda, że nie wziął tego autoataku wcześniej, bo no przez to tak stracił z cztery sekundy, pięć i będzie później recallował.
塞 亚斯偷大有啥用？就是有 R 这个 R 人效 果也能带 人穿墙吗？英雄的大 招低，这个大点伤害，你带过 墙可能只有一 百点伤害。
No ale golda ma naprawdę mega sporo.
他这个大招输出很低。
No jest Sunfire, są buty Ninjago, jeszcze jakiś Kindle Gemik, E, W, żeby szybciej dać na linię.
这个大招基础伤害是 五十三，是一百六十八。塞亚斯偷我这个大，他打到人身上可能就只有三十滴血吧，因为有双抗的原因。
No i teraz masz taki zestaw, że no Riven nie jest w stanie mu nic zrobić, no bo ma tutaj no, dwa tysiące trzysta H P, do tego buty ninja, sto pięćdziesiąt armora, w razie czego może sobie z W zredukować praktycznie całe jej combo i no, no to już to jest trochę dziwne w tym czempionie, że z jednej strony on jest tankiem niby, ale z drugiej strony jest takim tankiem, że wszystkich zabija i one-shotuje.
大招 够 强的话，一 百多。主要这个英雄 开大 是那 个被动的真实 伤害 很高，那个本身大招 是没什么伤害的，只能说有一 点象征性的有一点。
I tutaj gdzieś może sobie stać pod tym towerem i właśnie próbować pokochać ją z Q. Najważniejsze, myślę najważniejsze, fajne jest to bardzo, jak on tutaj właśnie gra wokół tych towerów, że gdzieś tam wchodzi, rzuca jakiegoś autoataka i zbiera na siebie agro, ale ten tower shot nie jest w stanie dolecieć. To jest naprawdę granie takie na skraju zasięgów, gdzie ten ziomek ma naprawdę bardzo dobrze opanowane mechanicznie. Czasem po prostu może sobie, wie, że może sobie na to pozwolić, na przykład dostać jednego towera. No i tutaj elegancko z W wbił ją w ścianę, poleciała za właśnie tą ściankę tutaj, wbił ją. W momencie, gdy przerzucisz kogoś za ścianę z tej erki, no to no gostek ma już totalną lipę. No wtedy też jest stunik, podrzut, no i totalnie kogoś masakrujesz. Więc tutaj fajnie ją właśnie wrzucił pod tą ścianę z tego W i no i gdzieś tam ją przerzucił. On też tam wiadomo może zrobić na luzaku, rozpierdol, nie musi się bać o tower, weźmie sobie solo tower. No i będzie dalej kontynuował dominację tutaj. W Q, żeby pociągnąć wave'a, cały praktycznie zone-shotowany jeszcze z Sunfire'a. Zobaczcie też, że na końcu chciał rzucić E i się zrecallować. To jest taka taka sztuczka, którą no, można gdzieś tam robić, żeby jakieś milimetry zyskać.
日言不太 给力啊，被 烧死。
Mianowicie, no jak recallujemy i mamy tarczę na sobie, no to jeżeli ktoś zaatakuje nas i nie zbije tej tarczy, no to nam nie przerwie recalla. Więc gdzieś tam po prostu chciał na tej tarczy przytankować te parę damage'a, które właśnie robią creepy.
被双杀了。
A w ten sposób szybciej zrecallować, bo te krypki by się spaliły z Sunfire'a.
这寒冰怎么没伤 害啊？哦，他是辅助寒冰。
To jest jakby ten moment gry, gdzie no wave jest przepuszowany, sytuacja na mapie wygląda ok, więc gdzieś tam nie musi schodzić. No i w takich wypadkach fajnie jest właśnie gdzieś tam przepuszować głęboko tego wave'a pod sam tower drugi przeciwnika, no ale tutaj widzimy, że jeszcze będzie musiał to dopuszować, tak żeby wiesz, nie mógł sobie tutaj sfreezować niczego, żeby właśnie idealnie było to dopuszowane. I no, no to co już robi, no to tutaj szczerze to powinno być nielegalne. Taki diving, że on praktycznie od stu do zera ją one-shotuje pod towerem i no robi to bez żadnej pucy. No troszkę jest to niezbalansowane. No ale właśnie o to chodzi, fajnie tutaj. Najważniejsze chyba w tym wszystkim jest to, żeby najpierw walnąć full combo na tej postaci tego czołga, potem dopiero rzucamy R-kę, resetują nam się cooldowny i wtedy właśnie ciachamy przeciwnika. Warto powiedzieć, że właśnie to W bardzo dużo bije obrażeń, jeżeli jesteśmy na tej formie takiej erkowo rozpierniczającej. No gdzieś tam myślałem, że to jest moment, gdzie on po prostu będzie puszczał te wave pod tower, może coś tam jeszcze przy, przy, przyświruje, ale raczej będzie chciał gdzieś trzymać kontrolę w top, w top dżungli, yy, właśnie zejść gdzieś do mida, może czegoś tam poszukać. No a tutaj się zaskoczyłem, no bo solo to do zera zdawało przeciwnika. Nie wiedziałem, że to jest możliwe, ale jak widać zaskakuje ten champion. No i teraz gdzieś tam będzie kontynuować właśnie tę dominację topem, może sobie wziąć to jeszcze ten jeden tower, fajnie właśnie jest to, żeby prokować Demolisha. Nawet podejdzie, proknie tego Demolisha, to jest pół towera praktycznie. No ten Demolish, jeżeli masz dużo H P, no naprawdę, no bije dużo. Też on tutaj może grać troszkę bardziej agresywnie niż normalnie byś mógł, bo trzeba wziąć pod uwagę, że jest strasznie sfeedowany i nie wiem nawet, czy jeżeli w trójkę by przyszli, to byliby w stanie go pokonać. Więc akurat w tym czasie może sobie wziąć właśnie Blue Buffa, może dalej to dzieło zniszczenia na topie. No i gdzieś to jest Riven. Patrzcie, znowu z W wbita pod ścianę i elegancko pod kątem wyciągnięta jak najdalej się da. Chyba najdłuższy możliwy route wybrał, jeżeli chodzi o przerzucenie przez ścianę i to było naprawdę piękne. Idealnie stanął w takim miejscu, żeby przez ścianę, ścianę ją poleciało. No, czasami wiadomo, są dłuższe ściany, są bliższe ściany. I teraz też od razu się ustawił tak, żeby Sylas nie mógł go wbić w tą ściankę i żeby przez ścianę nie przeleciał. Więc naprawdę tutaj movement pierwsza klasa. Kindred jeszcze sflashuje. No tutaj sobie odflashuje. Jakieś E. No i może być blisko? Ale może ucieknie jeszcze z W, zaraz podejdą creepy. To będzie mógł się zdaszować. Uuu, akurat idealnie zanim doleciał autoatak, udało mu się dasznąć. Ale Kindred dalej goni. No i to zabrakło naprawdę milimetrów, no ale no kolega, no kolega już pewnie stwierdził, dobra, wywalone, idę, albo wyjdzie i dostaniemy shutdown, albo i tak już jebać tą grę, F F i go next.
好 能 追啊！但是我跑的 也很快，我
Właśnie to jest piękne, a zarazem smutne w Lidze Legend, że jak zobaczymy na tą grę, no to jak grasz takim K'Sante i możesz robić takie rzeczy, no to no szczerze mówiąc naprawdę on się bawi chyba wyśmienicie i mega fajnie mu się gra, mega fajnie się to ogląda. No ale jeżeli pomyślimy o takiej Riven, o takiej Kindred z enemy teamu, no to to jest taki moment, że oni pewnie myślą o odinstalowaniu tej gry.
八小 龙呢？我来八。
Na ich miejscu, no pewnie nie chciałoby mi się grać w grę komputerową. Ale tutaj jest jakaś walka. Patrzcie jak elegancko. E do przodu, charge'uje W, żeby jak najdłużej właśnie poleciało. Jak najdalej. I tym samym też tankuje wszystkie obrażenia.
A 我啊！
Bo ten damage reduction na tym W jest mega porąbany. Tutaj szybka R K, znowu W, żeby zredukować obrażenia, a warto stwierdzić, że ulala, ale bomba na tym Kassadinie. Warto pamiętać, że to W redukuje bardzo dużo obrażeń, nawet w tej formie, nawet w tej formie, nawet all out, to wtedy nawet jeszcze więcej redukuje. No i zobaczcie, ile on tutaj był w stanie przytankować tego. Prawie mu się udało w ogóle, żeby tą Kindred wyciągnąć za ścianę, yy, właśnie tutaj do swojej dżungli, ale no niestety gdzieś tam raczej nie miał czasu, żeby tak podejść i się ustawić.
反甲 我 都弹 死他，这卡子还在那 A 我。
No ale tak ich tutaj zrobił w bambuko, no, że to aż smutno się oglądało dla przeciwnika.
Ale teraz, gdy nic się nie dzieje, mordo, to jest idealny moment, żebyś walnął w ten czerwony przycisk subskrybenta. Nie pójdzie recall tutaj. Nie wiem, co on robi, myje sobie twarz, ale no nie wiem, czy ma jakiś specyfik na rękach, czy po prostu spoconymi rękami tak robi. No raczej nie polecam chyba tak robić.
已 经 打两千了吗？反甲，我操，这他妈这些人疯狂 A 我。
Ale nie wiem, ekspertem nie jestem. Cały czas gdzieś ma tego w ogóle żółtego trinketa, no i też zobaczmy, że w tej grze, no tej raczej koledzy z Chin niezbyt y, chcą chyba wardować i niezbyt jakby to, to ich y, interesuje. No raczej to jest taki serwer, gdzie oni się po prostu lubią naparzać. No i zobaczcie, zobaczcie też na to, że Kassadin, Jhin, wszyscy praktycznie oprócz Ashki na supporcie mają ten vision score naprawdę mały, bo osiem vision score'a w dwadzieścia minut. No, to jest dosyć dziwne. Też tutaj kolega nie kupił praktycznie żadnego pinka. No ale tak to bywa. I znowu podchodzi pod tą Riven, rzuca Qska i ucieka. No on może tak robić, bo nawet jak przyjmie ten jeden tower shot, no to on, to widzimy, że póki nie jest nastakowany i to jest taki po prostu jeden luźny, no to to są obrażenia rzędu stówka. No a to jest równowartość tego, co on dostanie, jeżeli po prostu wyjdzie na chwilę z kombatu albo rzuci w nią graspem. No i tower zniszczony, ten jego team też w miarę dominuje. Ta gra to jest po prostu raczej stomp, ale no głównie ze sprawą tego, co on zrobił na topie. Patrzę tutaj jeszcze jak Final Fight, Qsek przerzucony kolega. No i taką, zawsze jak widzimy, jak on gra na jakichś bruiserach, no to robi to z taką gracją. Nie gra jakiś zwierzak i tutaj wchodzi, rzuca W i tankuje praktycznie cały tower i wszystkich obrażenia. To powinno być nielegalne. Ten damage reduction, no to jak długo możesz go trzymać, no moim zdaniem jest trochę przesadzone. Zwłaszcza, że możesz to zrobić no dwa razy, bo jeżeli rzucisz R-kę, no to drugi raz jest zaraz na twoim koncie. Tutaj jeszcze są jakieś no przekomarzanki, no ale bez przesady. No i koniec gry. A szczerze muszę przyznać, że dawno nie widziałem takiej dominacji, no i też takiej bezsilności ze strony przeciwnika. A jeżeli wam się podobał materiał i chcecie takich więcej, no to napiszcie w komentarzu, jakich jeszcze zagrajmerów chcecie, jakie jeszcze inne ludziki, jakiś komentarz, dajcie suba, lajka i dzwoneczek. Może w tym roku uda nam się wbić sto tysięcy subskryberów. Pa!